Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Battlelands Royale. Dobra, dzisiaj mam kolejny dla siebie challenge, czyli jak najdłużej mi się uda wytrzymać, przetrwać w grze z jednym magazynkiem. Mam dwa pomysły na to, ale to zaraz przejdziemy do tego. Ogólnie dajcie mi w komentarzu jakieś może pomysły na kolejne odcinki, bo zostało 7 dni do końca sezonu, a chciałbym jeszcze coś nagrać. Jestem ciekaw kolejnego sezonu, co będzie nowego. Jak widzicie, zostało mi tutaj 3 poziomy wbić. Będzie na opening sporo safe'ów do otwarcia, zobaczcie. Z 13 chyba wszystkich będzie, bo jeszcze za trofea mam. Ogólnie wykonuję wszystkie zadania, żeby szybko to zrobić. Mam podwajania jeszcze gwiazdek, także na lajcie to zrobię. Tu mam też chyba... A, tu też mam jeszcze zaraz podwajanie żetonów, także gwiazdek. Także będzie fajnie. Znaczy łatwo mi się uda to wbić, nie będę się męczył, tak? Tego 30 poziom Battle Passa. Tu mam jeszcze dwa sejfy, jeszcze ten darmowy sobie wezmę na opening, także będzie co otwierać. Pewnie troszeczkę odblokuję. Ogólnie pokażę wam moje dwa nowe skiny, nie wiem, czy pokazywałem, ale raczej nie. Właśnie jest ten pan. Pan wojskowy, fajny. Mega fajny skin i taki sportowiec. <laughs> Też jest fajny. Ogólnie wszystkie mi się, znaczy tak, może nie wszystkie, ale fajne są ogólnie te skiny. Coś mają w sobie, że mi się podobają. Mam jeszcze tego zająca, nie wiem, czy też pokazywałem. Ale dobra, weźmy sobie, zagrajmy właśnie tym żołnierzem. Mam dwa pomysły, czyli biorę pierw snajperkę. Jeden magazynek, dużo tam nie ma amunicji, bo chyba 15 sztuk. Także będę oszczędny. Na spokojnie sobie tu polecę. Będę oszczędny, po prostu właśnie nie wiem, czy do końca jak najdłużej wytrzymać i potem dobijać, bo zazwyczaj jest tak, że jak im dalej już dochodzisz, po prostu im mniej graczy jest, tym ciężej te apteczki znaleźć, no i zazwyczaj jest tak, że mało HP się ma, tak? I wtedy mogę dobijać, no ale dobra, zobaczymy. Ciekawe, czy ja znajdę tą snajperkę. Nie chodzi mi o tą zieloną, tylko tą dłuższą. Oczywiście armorek mogę sobie wziąć. Biorę, widziałem tam jeszcze, także to będzie na plus. No dobra, zobaczymy jaką broń. Czy ja znajdę tą właśnie, tą długą taką. To KAR 99 chyba w skrócie, tak? Nie znam się tak bardzo na tych skrótach. Kurczę, nic nie ma. Czasami to tyle, no jest... Dobra, mamy. Jest długa. Także na spokojnie. A na drugą rundę mam zamiar wziąć albo Uzi, albo właśnie tą snajperkę. Uzi ma więcej amunicji, także też jest spoko. Dobra, amunicji nie mogę brać. Challenge to challenge. Dobra, myślę, że sobie na spokojnie nie będę się chował, po prostu będę cały czas w ruchu. Chyba że będę miał zero amunicji, bo chcę jak najdalej dojść. Do tej dziesiątki chociaż piątki, no ale to może być ciężko.
Dobra, 18, także spokojnie. Na razie strefę mamy. Jaka cisza, nikogo nie ma. Patrzę, czy armor, pancerzyk leży gdzieś. Im więcej, tym lepiej dla mnie, tak? O, mamy... Kurczę, co ja robię? Po co ja strzelam? Też jest ten sam skin. Tylko nie wiem, czy z nim się... O, idzie jakiś... Kurczę, znowu źle. Właśnie u mnie to snajperką to takie celowanie. Ale gdzie ten żołnierz? Chyba może w krzakach być. Chyba mało HP mam, bo coś tak się chowa. Kurczę, dostał. Dobra, myślę może, że obijemy sobie go. Jak go dogonię. Kurczę, nie dostał. Leżę! Nie, no. Równocześnie. Równocześnie się zabiliśmy. Kurczę. Dobra, ale była dziesiątka, także chyba dziesiątka, 12. Dobra, nie, nieźle. Mogłem trochę uniki robić w sumie, jak zazwyczaj to robię. Ale myślałem, że walnę go krytyczny cios i padnie. No dobra, trudno. Także lecimy od razu drugą rundę. Tutaj za 10 godzin miał save, kolejny, także fajnie, za żetony. No, taki zwykły ten skin, no, ale nie jest zły. Dobra, to teraz nie wiem, czy znowu wziąć to, co miałem, czy może szturmowy. Polećmy sobie tutaj może. Albo nie, tutaj. Albo dobra, tutaj niech zostanie. Ale dostał raz za 47. Kurczę, myślałem, że jest na... No ale dobra. Padliśmy razem, czyli... Nie, o nie, właśnie chciałem szturmowy, ale już tu tam... Kurczę, następny. Dobra, dawaj na pięści. Chodź tutaj. No, zaraz znajdzie broń, będzie mnie gonił. <laughs> Chodź tu. Dawaj na fight, na pięści, ziomek. Chodź tu. No bo cię dojadą oni. Ale się wziąłem na niego.
Dobra, jakąś broń trzeba by było znaleźć, co może? Tam widziałem jeden padł. Dobra. Dobra, chodź na pięści, mordo. Nie ma broni, to... No hita jest. Będzie chciał to wziąć. Wziąłem amunicję. No dobra. Trudno, nie miałem na to wpływu. Ale mnie powali. No nie, nie mam szans, kurczę. Powinien być szybszy z tą bronią, on jeszcze stawał. To jest takie dziwne trochę. Dobra. No trudno, lecimy jeszcze jedną rundę. Miałem dwie grać, ale gramy trzecią. <laughs> Ale dziwne, kurczę, powinienem szybciej biegnąć, no. On jeszcze we mnie strzelał, no to jest trochę wolniej, tak? Wiem, że zasięg ma nawet dobry, no ale kurczę. Bez przesady. Ech, no trudno, dobra. Zobaczymy, może trzecia pójdzie lepiej. Chociaż do tej piątki. Polećmy sobie teraz może w to miejsce. Albo nie, w to. Na ruinę. Ale fraga zrobiłem. To się liczy. Na pięści. To for fun ma być, a nie, wiecie. Dobra, mam do wyboru. Biorę szturmowy, wiecie. On jest, mi się mega dobrze nim strzela. Kurczę, wziąłem. Dobra, biorę snajpę. Chodź tutaj. W sumie patrzcie, jak on strzela, to dostał krytyka. Jak strzela, ten apteczkę chce wziąć. <laughs> Nie, on stoi, żeby <laughs> nie będzie dostawał, kurczę, no. Ogólnie widziałem, jak z tego szturmowego strzela, to nawet tak prędkość mu nie spadała. No za snajperką jest inaczej, bo musi namierzyć, stanąć i troszkę ryzykuję, bo tracę tego dużo. Gdzie on uciekł? Dobra, jest ta kobitka. 47. Już maloła konkretnego. No dobra. Pum. Nie, no ile tam zabrakło? No kurczę. Apteki szukasz? A, ma nie ma, koleżanko.
Bum. Mogę armorek wziąć? Nie biorę tego. Amunicję sobie weź, ziomek, bo jak się chowa za drzewem. Dostał. Trzy naboje. Pięknie. Dobra. Ta runda mi się podoba, ale nie mam amunicji, także zostaje mi tylko w nogi uciekać i jak najdłużej wytrzymać. Czekajcie, jeszcze sobie tu zajrzę. Ale jest śmiesznie. Nie, famasem. Nie, on mnie dorwie. Czemu ja taki wolny jestem? No niestety. Biegnę jakbym, nie wiem, narobił w gacie normalnie. No to chyba będzie tyle. Mam nadzieję, że podobał <laughs> mi się challenge wam. Myślałem, że troszkę będzie lepiej, ale nie ma tragedii. To tylko zabawa. Nie zawsze musi być, wiecie, wygrana, tak? Ale się zrymowało nawet. Dobra. Drodzy widzowie, to by było na tyle. Także dajcie mi w komentarzach pomysły na jakieś odcinki. Może chcecie ze mną duo zagrać. Także to by było na tyle. No i zostawcie łapeczkę i subika.